O tym człowieku?
Żołnierz to był wielki, ale swawolnik okrutny. Potem w kiejdanach całkiem się pogrążył. Siła złego uczynił.
Ale nam życie uratował, bo u Radziwiłła wyblagał, aby nas nie rozstrzelano.
Jakże to? I Radziwiłł was puścił?
Z niewoli to dopiero pan Zagłoba nas wyrwał. Mówił oficjerowi, który straż trzymał, że mu krewny, potem go spił, potem w jego szaty się przebrał i moją chorągiew sprowadził.
Jam to, nie chwaląc się, sprawił.
Skąd u was ci taki rozum na miły Bóg?
Sekret pewien mam. Trzeba jeno siemię konopne w kieszeni nosić i po troszku spożywać. Wielce od tego dowcip rośnie.
Jakże to?
Bo w konopiach oleum się znajduje, od czego jedzącemu w głowie przybywa.
<laughs> Bodajże waść. Toż w brzuchu oleum przybywa, nie w głowie.